Witamy Was wszystkich w Słowie na poniedziałek.
Joe Biden, odchodząc ze stanowiska, lekkomyślnie zezwala Ukrainie na użycie amerykańskich rakiet dalekiego zasięgu do ataków na terytorium Rosji. To kolejna eskalacja konfliktu na Ukrainie. USA gotowe są pogrzebać Ukrainę i resztę Europy pod wojennymi gruzami. #socjalizm, #pokój. Joe Biden, leaving office, recklessly allows Ukraine to use US long-range missiles to strike Russian territory. This is another escalation of the conflict in Ukraine. The US is ready to bury Ukraine and the rest of Europe under the rubble of war. Komentarz z portalu POSTEPORG użytkownik Związek opublikował. Burżuazja rządząca Stanami Zjednoczonymi i wydająca rozkazy w NATO jest skrajnie niebezpieczna. Bez większego zastanowienia gotowa jest wrzucić całą Europę do wojennego kotła i patrzeć z bezpiecznej odległości, jak nasz kontynent się gotuje i wyparowuje. Jak to ktoś bardzo mądry kiedyś stwierdził, USA nie ma przyjaciół ani sojuszników. Ten kraj ma jedynie swoje interesy. Interesem amerykańskiej burżuazji jest osłabić Rosję, Chiny, Koreę Ludową i Iran. Za wszelką cenę. Bez względu na koszty. Jest to wyjątkowo przerażająca perspektywa, jeśli tylko zastanowić się nad jej konsekwencjami. Wśród elity rządzącej USA istnieje nawet frakcja, która na poważnie dopuszcza możliwość wywołania małej wojny nuklearnej, ograniczonej do terenu kilku państw. Tak. Zezwolenie Ukrainie na użycie broni dalekiego zasięgu, pochodzącej z państw NATO i obsługiwanej przez personel tych państw, jest bardzo poważną eskalacją wojny w tym państwie. Jest to kolejna czerwona linia w strategii wojennej Rosji, którą państwa NATO otwarcie przekraczają. To jest niemalże jawne proszenie się o trzecią wojnę światową. Ze strony świadomej i rewolucyjnej polskiej klasy robotniczej mówimy stanowczo nie. Nie ma naszej zgody na eskalację konfliktu na Ukrainie. Nie w naszym imieniu. Żądamy natychmiastowego rozpoczęcia rozmów pokojowych, a nie eskalacji wojennej.
Dziękujemy Wam wszystkim za oglądanie oraz zapraszamy do przystępowania do polskiego ruchu postępowego. Do zobaczenia wkrótce.